Jak się podoba przegląd filmów górskich w Lądku?
Właśnie nie oglądałem tego jeszcze, ale mam wrażenie, że jest to dobre.
I po czym wnioskuję?
Po kontakcie, kontakcie z, mo z moją przyjaciółką, która siedzi tu, ona daje wzór naturalności. Nie filmują teraz. Tak, nie filmuj teraz. Surrealizm polega na tym, że na, natura dąży do, do czegoś, co jest już powtórzone swoją naturalnością. To znaczy, że jest niczym. Nie ma nic w tym w naturze. To znaczy, że natura powinna zginąć w jakiś sposób. A w jaki sposób powinna znowu się otworzyć.
Perpetuum mobile.
To twoje słowa. Czyli my jesteśmy już w jakiś zobowiązany sposób, zobowiązani w tym, że, że jesteśmy narodzeni na nowo. Na przykład ja jestem e, narodzeniem Janosika. Znaczy się powtarzam, janosikowskie e, ekwentny, to znaczy, że to znaczy, że jestem inkarnacją Janosik. To znaczy nie tylko to, że to, ale jestem kremat, krematorium of Janosik. To znaczy, że mój pra, pra, pradziadek już był Janosikiem. I natura, nie możemy się z tego pozbyć, bo to jest właśnie ta nasza cywilizacja nas niszczy. Tak, dziękuję i teraz goodbye.
Co by, co byś zrobił, żeby ludzie nie naprawiali natury?
Nic. Powinni, powinni się etyki sami uczyć. Sami muszą dojrzeć do tego.
A czy nie uważasz, że no, taka postać jak ty, która jest znana i dla wielu ludzi jesteś idolem, nie powinna im to uświadomić?
Janosik, tak. Jestem, jestem inkarnacją a Janosika. Jestem, e, jestem właśnie tą inkarnacją a Janosika, który nie jest zbójnikiem, bo, bo Janosik nie był zbójnikiem, tak jak wy myślicie sobie.
Jestem krematorium, w jakiś sposób krematorium a Janosika, ale Janosik był i był i tworzy nadal w naszych ludziach, które jest prawdziwość. Właśnie, a nie, a nie tym, tą sztucznością, którzy, ale, którzy właśnie, którą my dookoła się tak bardzo lękamy.
Okej. Ostatnie pytanie zupełnie z innej beczki, ale dotyczące beczki. Będziesz dzisiaj ciął metal na scenie?
Nie pozwolili mi i jest dobrze. Nie chcę nic zrobić poza tym, co jest, co jest dobrem. Dobro, dobro jest najważniejsze u nas w ludziach.
Mhm.